Stoję na molo, przede mną woda, nade mną piękne chmury, takie mięsiste i słonko od czasu do czasu. Tu łabędzie, tam rowery wodne i łódki. I wcale nie trzeba jechać daleko, żeby znaleźć się w takim miejscu. Wystarczy wybrać się do Dąbrowy Górniczej na plaży na Pogorii trzy. Tu właśnie dzisiaj Radio Katowice czeka na Państwa i stąd nadamy nasz przedpołudniowy program. Będzie fantastyczny. Będziecie biegać dzisiaj kilometry dla radia, ale biegacie regularnie tutaj na Pogorii. Może rozgrzejemy się, bo to chyba nie pobiegniecie z marszu, prawda? Bo to nie wypada zawodowcom.
My mieliśmy już małą rozgrzewkę, ale możemy też się rozgrzać.
No to truchtamy, tylko nie za szybko, słuchajcie. I teraz tak, jak wy tutaj biegacie? No nie za szybko. Jak biegacie tutaj normalnie? Ale proszę, jak się wyrwał, no. On nie umie powoli.
Nie, on nie umie powoli. Właśnie biegamy co wtorek, zazwyczaj mamy, rozdzielamy się na trzy grupy. Właśnie Czarek, który tak biegnie do przodu, on nie potrafi powoli.
Czarku, wolniej!
Więc on prowadzi tą grupę najszybszą.
To nie ja.
Później mamy tą grupę taką środkową i jest też taka grupa, powiedziałabym, fotograficzna, która staje, robi zdjęcia malinką i biegniemy dalej, więc każdy znajdzie grupę dla siebie.
A ile dzisiaj przebiegniecie dla radia?
No, ja mogę przebiec maraton.
Ha! Bo my pobijamy dzisiaj rekord, sześćdziesiąt kilometrów tydzień temu w Zawierciu. A Norbi tam z tyłu się schował, proszę bardzo, co tak lajtowo?
Ja dopiero się rozgrzewam.
No ja też, ja też. A biegacie tak cały rok? Macie przerwę chyba na wakacje, tak?
Biegamy tak już od kilkunastu lat. Cały rok. Od początku y, lata do przez całą zimę.
Przez zimę, czyli w ogóle przerwy nie macie?
Ogólnie to nie, każdy ma przerwę w, jak, w zależności od tego, jak, no, jak ma urlop, czy jak sobie robi roztrenowanie, ale y, tak naprawdę to spotykamy się cały czas.
Jak ma urlop. I każdy może do was dołączyć, ja też bym mogła.
Każdy, zawsze.
Czyli nie trzeba być z Dąbrowy, żeby biegać z Pogorią, która biega.
Oczywiście, że nie. Część osób do nas tutaj dojeżdża regularnie, raz w tygodniu, parking się elegancko.
Marcin z Katowic przyjechał tutaj.
Marcin z Katowic przyjechał. Cześć Marcin, tak. No to teraz słuchajcie, pamiątkowe zdjęcie. Byłam na to przygotowana i teraz jest ten moment. Muszę wejść do wody. No dobrze, nie jest tak bardzo zimno jeszcze, bo będziemy się uczyli pływać na słupach pod okiem Michała Bujaka. Panie Michale, pierwsza chętna jest. O, zimno trochę, ale odważna dziewczyna. Jak masz na imię?
Zuzia.
Ile masz lat, Zuziu?
Dziewięć.
Wiesz, że możesz wpaść do wody.
Wiem.
Panie Michale, od czego zaczynamy? Słup, czyli, przypomnijmy,
Stand-up paddle, deska, a po ludzku deska pompowana z wiosłem.
a tak po ludzku? No i co, trzeba na niej stać i tym wiosłem się odpychać.
Pływamy. Tak, odpychamy się prawa, lewa strona i płyniemy do przodu.
No, jakie to proste. Zuzia wchodzi, Natalia siedzi też na słupie. Natalia, ty już pływałaś coś na słupie? Co jest najtrudniejsze wobec tego, skoro już pływałaś?
Najtrudniejsze jak są duże fale.
Żeby je pokonać. Nastaniesz, pokażesz mi, jak się to robi, bo ja też bym spróbowała. Aha, najpierw klękamy, tak?
Naukę zaczynamy od pływania na klęcząco. Y, y, musimy wyczuć deskę, y, nauka wiosłowania.
No bo to nie jest tak łatwe, nie? Bo to się chyboce trochę.
Tak, do... Troszkę się chyboce i no, musimy wiosłować z prawej, z lewej strony. Z każdej strony, z której wiosłujemy, musimy zmieniać uchwyt.
A. Jak tam, Zuziu, powiedz mi pierwsze wrażenia?
No dobrze.
A trudno? Kołysze bardzo?
Nie aż tak.
My jesteśmy na wodzie, akcja ratunkowa. Oczywiście to jest tylko pokaz, ale płyniemy motorówką, razem z nami ratownicy i na środku zbiornika jest osoba, która tonie. Motorówka podpływa do tej osoby, zaraz zobaczymy, co potrafią ratownicy. To wygląda bardzo groźnie. No i teraz będą ratownicy wskakiwać do wody.
Desant!
Co się dzieje, proszę powiedzieć? Jeden ratownik w wodzie.
Tak, kolega właśnie wyskoczył, będzie podbierał poszkodowanego. My za chwilę będziemy mu pomagać. Podpływamy z twojej strony! Poszkodowanego będziemy zbierać teraz y, na plażę. Tam już będzie grupa medyczna, którą za chwilę wezwę. Za chwilę poszkodowany będzie z nami na brzegu. Czekajcie przy slipie.
Czyli grupa medyczna czeka już na brzegu. Tonącego wyłowił ratownik. Dopłynęliśmy motorówką do brzegu i on już jest zaopatrzony przez ratowników medycznych. Jest bezpieczny, jest ogrzany stosowną folią. Wszystkie parametry jego zostały zmierzone i w tej chwili właśnie ratownicy położonego na noszach tonącego będą transportować dalej. Drodzy Państwo, tonący, uratowany i bezpieczny. Radio Katowice dzisiaj na Pogorii trzy. Jesteśmy na fali od rana, braliśmy udział w pokazie ratownictwa wodnego, a teraz właśnie wsiedliśmy na rower wodny i powoli odpływamy od brzegu. Będą Państwo mogli zobaczyć, jakie to jest przyjemne, kiedy można popływać tutaj całkiem niedaleko centrum miasta, nie tylko samemu, ale można korzystać z przyjemności pływania na rowerze wodnym. No, jest tych fal trochę tutaj dzisiaj, pomarszczona tafla jeziora, piękne słonko teraz i takie mięsiste chmury na niebie. Powoli wracamy z naszego mini rejsu rowerem wodnym po Pogorii trzy.
Radio Katowice.